Piłkarski Orlik w Parku Jordanowskim opanowały futbolowe drużyny. Reprezentują osiedla, w których prowadzone są wakacyjne zajęcia dla młodzieży.
Dzisiaj gramy w piłkę, ale też czasem pływamy na basenie. Mamy ten basen za darmo w ramach trenera osiedlowego. I to i bardzo, bardzo, to, to tak, bardzo fajnie jest.
Fajnie jest?
Gdyby nie było zajęć, to oczywiście bym się zapewne w domu nudził. No a teraz mamy lepszy skład niż w tamtym roku i wszystko, i wygrywamy jak na razie.
Zajęcia organizowane są cztery razy w tygodniu na wszystkich jasielskich obiektach sportowych.
W każdy czwartek spotykamy się na Orliku. Wszystkie osiedla rozgrywają mecze, każdy z każdym. W środę prowadzimy zajęcia na poszczególnych osiedlach. Piątki, soboty y, są baseny.
Z zajęć prowadzonych przez osiedlowych trenerów zadowoleni są też rodzice, bo ich pociechy spędzają czas aktywnie i bezpiecznie pod opieką doświadczonych pedagogów.
Rodzice mają wtedy czas dla siebie, nie muszą dziecku zajmować, znajdować zajęcia.
A dzieci nie nudzą się.
A dzieci nie nudzą się, tylko chodzą i grają i się ruszają po pierwsze, a nie siedzą przed komputerem.
Sportowe zajęcia pod opieką trenerów osiedlowych odbywają się w Jaśle kolejny rok. W tym samorząd przeznaczył na nie 50 tysięcy złotych.
Jeszcze raz ładny atak.
To są bardzo dobrze wydane pieniądze, ponieważ są tu dzieci pod profesjonalną opieką, e, mają zapewniony atrakcyjny sposób spędzania wakacji, nie nudzą się. No a my wiemy, że ten czas w mieście nie jest czasem straconym.
W bezpłatnych zajęciach może wziąć udział każdy młody mieszkaniec Jasła, także dzieci, które przyjechały tu na wakacje. Informacje można znaleźć na stronach Urzędu Miasta i na plakatach na każdym z dziesięciu jasielskich osiedli.